Witam wszystkich, Piotr Stożek z tej strony. Dzisiaj jest poniedziałek, mamy dzisiaj 23 sierpnia i rozpoczynamy analizę tej sytuacji na rynkach. Na początku krótka informacja, że wszystkie te analizy, czy wszystkie informacje, które tu przekazuję, to jest moja prywatna opinia i moje prywatne podejście do tematu i w żaden sposób nie może ono być uznawane czy służyć do otwierania pozycji, więc jeśli ktoś planuje otwierać pozycję, to musi mieć swoją strategię i postępować według jej zasad. Teraz przechodzimy już do analizy. Na parze euro-dolar sytuacja na ramach tygodniowych wygląda tak, że jesteśmy w trendzie spadkowym, aktualnie na spadkach. Zobaczmy, czy coś jest możliwe na ramach miesięcznych, na ramach tygodniowych, dziennych. Nie ma tu żadnej naszej formacji. To, co moglibyśmy powiedzieć na ramach dziennych, to to, że jeżeli te ramy dzienne, ten kurs zatrzyma się i zakończy się ta świeca dzienna powyżej tych poziomów, to już mamy możliwość brania pod uwagę tego, że mogą być tutaj dalsze wzrosty. Czyli jeżeli by się ten dzień zakończył z korpusem świecy powyżej tej niebieskiej strefy, ewentualnie powyżej tej niebieskiej strefy, bo to też jest tutaj ważne, to wtedy <clears throat> pojawia się szansa już na odwrócenie na wzrosty, przynajmniej na tych ramach. Zobaczmy jeszcze na ramach na H12 i H8. Tutaj rzeczywiście być może będzie się tworzyło coś na wzrosty, więc to, co możemy powiedzieć teraz, że mamy korektę wzrostową i w zależności od tego, co się stanie, czy zostanie przebita ta strefa w górę, czy też tutaj nastąpi zatrzymanie i odwrócenie w dół, no to będzie się sytuacja wyjaśniać. Na razie korekta wzrostowa. Ropa WTI zaliczyła w zeszłym tygodniu, <clears throat> w zasadzie przez ostatnie 3 tygodnie były spadki. Mieliśmy tu mocne spadki. Teraz jest korekta wzrostowa. Ta korekta może dotrzeć do tych obszarów tutaj. <clears throat> I tu możemy się spodziewać jakiegoś zadziałania w tej strefie. Więc w zależności od tego, co się stanie tutaj, czy w ogóle kurs tutaj dotrze, będziemy mogli wtedy dopiero móc powiedzieć, co będzie dalej. Na razie jest cały czas trend spadkowy i korekta wzrostowa, więc te spadki, które teraz trwają, jeśli miałyby być kontynuowane, to kolejnym poziomem, który może je powstrzymać, jest tutaj ta strefa. Ale póki co mamy korektę wzrostową. Zobaczmy na ramach niższych D3, D2, D1.
Tutaj cały czas H12, H8. Tu cały czas mamy korektę wzrostową i teraz na ramach H8 jest taka sytuacja, która jest dosyć, może się okazać dosyć klarowna, czyli tu możemy mieć ruch aż do tego poziomu, aż do tej strefy. Jeśli kurs tutaj dotrze, to ma sporą szansę na dalsze spadki w dół. Czyli ta ropa póki co jest w korekcie wzrostowej i znowu ta strefa tutaj nam opowie o tym, co będzie się działo dalej. Jeśli wejdziemy w tą strefę głęboko, przebijemy ją w górę, no to będziemy mogli już mówić, szukać bardziej możliwości na wzrosty, a póki co, jeżeli tutaj dotrzemy i tutaj kurs gdzieś zawróci w tej strefie w dół, no to może być kontynuacja spadków. Także też nie ma jakiejś klarownej, jasnej sytuacji. Jeśli chodzi o złoto, to mieliśmy po gwałtownych spadkach, mieliśmy odreagowanie w górę i na razie cały czas, jeśli chodzi o te ramy miesięczne, to cały czas na tych ramach mamy tutaj możliwość czy szansę na spadki dalsze. Z drugiej strony też pokonaliśmy tą strefę tutaj kursem, co mogłoby nam powiedzieć, że tu możemy mieć jeszcze jakąś korektę, nawet do tego poziomu. Oczywiście ona się może skończyć wcześniej, nawet tutaj i stąd ruch w górę. Bardziej na tych ramach tygodniowych w tej chwili jest spodziewana korekta niż dalsze wzrosty w górę, ale spójrzmy na niższe ramy, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Tu mieliśmy mocną akcję spadkową, reakcja wzrostowa, która pokonała tą strefę, więc tutaj być może tworzy się jakaś konsolidacja, po której będą dalsze wzrosty. I tak sobie to prześledźmy. W tej chwili na ramach dziennych mamy mocne odreagowanie i to, co nam podpowiadają ramy dzienne, to jest tutaj szansa już w tej chwili na dalsze wzrosty. Jeśli ta konsolidacja to jest trójkąt symetryczny zwężający się, to w tym momencie mamy szansę na taki ruch w górę. Najbardziej prawdopodobny, który wynika z analizy technicznej Price Action Plus. Co to oznacza? Że ta strefa tutaj jest do osiągnięcia jak najbardziej, czyli od 1866 do 1888 jest to realna strefa, do której nasz kurs może dotrzeć. Jeśli chodzi o Bitcoina, to wszystko się zrealizowało to, co planowaliśmy, czyli ten obszar cały został pokonany. No i teraz w zależności od rozwoju sytuacji, od tego, co się będzie działo dalej, czyli pokonaliśmy tą strefę. Na razie ta świeca się rysuje tygodniowa. Jeżeli ten tydzień zakończy się na takich wzrostach, czyli że będzie powyżej tego poziomu, no to mamy szansę na kontynuację wzrostów.
Cały czas też jest możliwa korekta w te rejony tutaj, na którą ja też osobiście czekam. I wtedy się sytuacja znowu wyjaśni, czy będziemy mieć dalsze wzrosty. Powinny być dalsze wzrosty, ponieważ tutaj jest bardzo ładna sytuacja. Zobaczmy, czy na niższych ramach coś nam podpowiedzą niższe ramy. D3 mamy tutaj po korekcie dalsze wzrosty, czyli w tej chwili cały czas nasz docelowy poziom to jest tutaj. D2, D1. Tu jest ładna konsolidacja i w tym momencie te ramy D1 podpowiadają nam to, że jednak będzie bardziej prawdopodobna jest kontynuacja wzrostów, przynajmniej do tego poziomu tutaj w górę. Więc tutaj, ewentualnie tutaj. To są poziomy, do których możemy spodziewać się, że jest bardzo prawdopodobne, że w ciągu kilku dni kurs dotrze. A więc na Bitcoinie mamy dalsze wzrosty. Tej korekty spadkowej na razie nie widać, więc być może coś się w przyszłym tygodniu utworzy. Jeśli ten kurs by urósł w górę, to jest taka możliwość. Tutaj bardzo ładne wzrosty. I być może rzeczywiście to będzie taki mocny ruch dalszy wzrostowy i dojdziemy do tych poziomów tutaj zaznaczonych. 53 536 i 51 591. Także te poziomy są jak najbardziej realne do osiągnięcia i tutaj na ramach dziennych zostawiamy sobie sytuację. Jeśli chodzi o DAX-a, indeks niemiecki, no to mamy tutaj, mieliśmy kolejne szczyty. W zeszłym tygodniu była korekta spadkowa i tutaj mamy na ramach tygodniowych jesteśmy, więc muszę sobie tutaj to odpowiednio zmodyfikować. Fioletowy kolor, ramy tygodniowe. Tu jest strefa wsparcia ze zmiany funkcji, która jeśli tak jak w tym przypadku powstrzyma tę korektę spadkową, no to będziemy mieć możliwe dalsze wzrosty. Póki co powstrzymała na razie i zobaczymy, jak się sytuacja będzie rozwijać w przyszłym tygodniu. Zobaczmy, co nam podpowiadają niższe ramy. Niższe ramy, na przykład D3, podpowiadają nam, że tutaj w tym momencie jest możliwy jeszcze taki ruch wzrostowy. Przynajmniej taki, czyli taki układ wyczerpania. Zobaczmy na niższe ramy D2, D1. Tu już sytuacja jest trochę bardziej skomplikowana, ponieważ mieliśmy mocne spadki. I teraz ta sytuacja tutaj też jest niejednoznaczna.
Ja bym tutaj został na tych ramach, o właśnie tych D3. Najbardziej prawdopodobne jest powtórzenie tych szczytów tej strefy tutaj. Czy to będzie układ wyczerpania i po nim ruch w dół, czy od razu z tego poziomu zaczniemy spadki? Wszystko jest możliwe w tym momencie, więc jeżeli się tutaj odwróci sytuacja, a na D3 tak może być, to możemy mieć spadki. Ważne jest, żeby ta strefa tutaj, którą mamy wyznaczoną, tą na fioletowo, między 15 696 a 15 813, ona musi wytrzymać. Jeśli kurs powstrzyma, ta strefa powstrzyma kurs i nie będzie spadków, to są możliwe dalsze wzrosty, przynajmniej do tych poziomów tutaj, do powtórzenia tych szczytów. Jeśli zaś kurs spadnie na dół, no to tu będziemy musieli szukać już jakichś układów na odwrócenie, na spadki, a przynajmniej na jakąś głębszą korektę. Indeks amerykański S&P 500, tu również mamy mocne wzrosty, mieliśmy mocne wzrosty i zeszły tydzień była korekta. Zeszły tydzień pojawiła nam się tutaj korekta, było all time high, ATH kolejne i znowu poziom, który nam tutaj może coś wyjaśnić. To są te poziomy, czyli jeżeli mielibyśmy spadki poniżej tych poziomów, no to znaczy się, że szykują nam się przynajmniej głębsza korekta albo nawet odwrócenie na spadki. Póki co mamy fałszywe wybicie na spadki, czyli formacja już tutaj zmiany trendu w dół i na niższych ramach być może nam coś niższe ramy podpowiedzą. D3, D2, D1. Co tutaj mamy? Mamy mocną akcję spadkową i też korektę wzrostową. Na razie jest to cały czas korekta. I tutaj bym powiedział, że dużo większa szansa jest jednak na te spadki niż na wzrosty. Tutaj też mamy ważny poziom, ważne poziomy, ważną strefę. O tutaj. Która w pierwszym momencie została pokonana w dół, a następnie kurs wrócił w górę. Przy odwróceniach trendu, szczególnie na indeksach, może się tak zdarzyć, że te odwrócenia czy te korekty będą dosyć głębokie. I tutaj rzeczywiście możemy z tego miejsca mieć jakiś ruch spadkowy w dół. Może być taki ruch, może być jeszcze jakaś konsolidacja i ruch spadkowy w dół. A jeżeli by ten kurs pokonał tą strefę tutaj, wybił nam ten poziom, te poziomy, to znaczy się, że już zakończyły się spadki, mamy odwrócenie na wzrosty. Więc póki co jesteśmy w mocnej korekcie wzrostowej po jeszcze mocniejszych spadkach i jest szansa na spadki. Czyli musimy być ostrożni w tym tygodniu, ponieważ indeksy mogą po tym odreagowaniu mogą kontynuować dalsze spadki.
Indeks China 50, 50 największych firm chińskich. I tutaj również jesteśmy w tej chwili w konsolidacji prawdopodobnie jakiejś po mocnych spadkach w zeszłym tygodniu. Strefy, które nas tutaj mogą interesować, to są strefy możliwej korekty wzrostowej aż dotąd, do tych rejonów. Jeśli okazałoby się, że już z tego poziomu mamy ruch w dół, to mamy szansę na dalsze spadki i to nawet mocne spadki indeksu chińskich spółek. Zobaczmy, gdzie to po lewej stronie dotarło. Tutaj jest luka cenowa, więc ja bym się tutaj ustawił, że te spadki mogłyby być jeszcze, gdyby były kontynuowane, to mogą być kontynuowane do tej strefy. O. Natomiast jeżeli się okaże, że to, co tutaj się nam rysuje w tej chwili, to jest już dotarło do strefy wsparcia bezpośredniego tutaj, która i nie zostało pokonane, więc mamy dwie możliwości. Możemy mieć właśnie albo teraz ruch wzrostowy, na przykład taki, tego rejonu i stąd kolejne spadki w dół, czyli coś takiego się nam może też utworzyć. Albo też możemy mieć jeszcze wyższe wyjście i możemy mieć tutaj też odwrócenie na wzrosty. Wszystko jest możliwe, ponieważ już były tutaj, tak jak mówiliśmy sobie wcześniej, już mieliśmy mocną akcję spadkową, tutaj jakąś konsolidację i druga akcja spadkowa, więc jest to ruch kompletny i po nim może nastąpić odwrócenie albo dalsza kontynuacja. Sytuacja jest w tej chwili na tych ramach dosyć niejednoznaczna. Przejdźmy na niższe ramy. To, co możemy powiedzieć tutaj do ram H8, to jest tylko korekta wzrostowa, więc póki co, na razie, póki nie osiągniemy tych poziomów, możemy mówić tylko i wyłącznie o korekcie wzrostowej przed być może dalszymi spadkami. Więc ta strefa jest ważna. Jeżeli kurs dotrze do tej strefy, w każdej chwili oczywiście może się już odwrócić w dół, ale gdyby do tej strefy dotarł, co jest bardzo prawdopodobne, to w zależności od tego, co tutaj się wydarzy, czy będziemy mieć już z tego poziomu odwrócenie w dół, czy przebicie tej strefy w górę, będziemy dopiero mogli coś powiedzieć o tym, czy będzie kontynuacja spadków, czy też mamy szansę na jakiś ruch wzrostowy. Dziękuję, mam nadzieję, że trochę rozjaśniło Wam to sytuację na ten tydzień i te podpowiedzi przydadzą się w Waszym tradingu, w Waszym handlu, wykorzystacie je w